Czwarta faza M C U rozkręca się w najlepsze, zatem jak pośród innych filmów wypada Thor Love and Thunder? Cześć wszystkim, ja mam na imię Łukasz i witam was na kanale Bald Geek. Thor Love and Thunder, lub jak kto woli, Thor Miłość i Grom, jest już czwartym solowym filmem o przygodach nordyckiego boga piorunów. I drugim zaraz po Thor Ragnarok, za którego odpowiedzialny jest Taika Waititi, czyli najbardziej charakterystyczny i oryginalny reżyser naszych czasów, który wprowadził do filmów Marvela trochę świeżości, odgradzając się tym samym od pewnej szarości i schematyczności kręcenia wielu z nich. Zatem, czy Waititi sprostał wyzwaniom i nakręcił film lepszy od Thor Ragnarok, który przez wielu jest uznawany za najlepszy film w M C U? W tej recenzji postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Materiał ten jak zwykle podzieliłem na dwie części, bezspoilerową i na samym końcu króciutki fragment ze spoilerami, ale spokojnie, dla tych, co filmu jeszcze nie widzieli, będzie wystarczająco dużo czasu, by ten materiał wyłączyć. Thor Love and Thunder jest oczywistą kontynuacją tego, co widzieliśmy na końcu Avengers Endgame. Tym razem nasz piorunowy bohater musi się zmierzyć z przerażającym bogobójcą Gorrem, którego jedynym celem jest zabicie każdego możliwego bóstwa. Thorowi podczas jego podróży towarzyszy znana z poprzedniej części Walkiria, która jest nową królową Asgardu, oraz dawna miłość, czyli Jane Foster, która ku zdziwieniu samego Thora dzierży jego dawny Mjolnir oraz posiada moce równe jemu. W rolę Thora ponownie wciela się Chris Hemsworth, który idealnie odnajduje się w roli zagubionego, lekko głupkowatego protagonisty. Droga, którą przeszedł w poprzednich filmach solowych, jak i grupowych, od zadufanego w sobie rozpieszczonego księcia Asgardu, po bohatera z krwi i kości, który jest w stanie poświęcić się dla innych, jest kontynuowana także tutaj. Podczas seansu widać, że Hemsworth bawi się swoją rolą i odgrywanie postaci sprawia mu wiele radości. Tak samo jest z Natalie Portman, która wciela się w rolę Jane Foster. W pierwszych dwóch filmach, czyli Thor oraz Thor Mroczny Świat, była przysłowiowo szara, pozbawiona polotu i najzwyczajniej w świecie nudna, sprowadzając się do zwykłej love interest, którą w finale musi uratować bohater. Tutaj dzięki swojej osobistej tragedii, a także otrzymaniu statusu godnej dzierżenia Mjolnira, w końcu nabrała ikry. Oczywiście jej wątek miłosny z Thorem nadal się przewija, jednak dzięki bogom, których jeszcze nie zabił Gorr. Nie jest on poprowadzony nachalnie. Drugą towarzyszką Thora jest Walkiria, w którą wciela się Tessa Thompson. Ta niestety w porównaniu do poprzedniej części ani nie przechodzi żadnej drogi, ani nie jest zbyt interesująca. Po prostu jest. Oczywiście towarzyszy nam również kamienny Korg, grany przez samego reżysera, który jest comic reliefem z krwi i kości, lub jak kto woli z kamieni i żwiru. Jednak najlepszą postacią w Thor Love and Thunder jest antagonista Gorr, grany przez Christiana Bale'a.
I ta postać jest tak cholernie dobrze napisana, że z miejsca staje na podium moich ulubionych villainów w świecie M C U, zaraz obok Thanosa i Lokiego. Jego motywacja jest zrozumiała i oczywista od samego początku filmu. To, dlaczego poświęcił swoje życie, by zabić każdego jednego boga, jest bardzo poruszające. Oczywiście samo napisanie postaci nie wystarczy, musi być to również dobrze zagrane. Z czym Christian Bale poradził sobie wręcz wzorowo. Przed seansem obawiałem się, że okaże się drugim Malekitem. Na szczęście się myliłem. Ale czego innego można spodziewać się po aktorze, który potrafi do roli zrzucić wagę do takiego stopnia, iż zagrażało to jego zdrowiu, by przy następnym filmie ogrywać umięśnionego mściciela z Gotham. Jedynym zarzutem do postaci Gorra, jaki mam, to jego czas ekranowy. Jest go po prostu za mało. Chociaż z drugiej strony lepszy jest niedosyt niż przesyt. Co do przesytu, przejdę teraz do tego, co ciut mi przeszkadzało w seansie. Nowy Thor, Miłość i Grom, tak jak poprzednia część, jest filmem z grubsza komediowym. Zawdzięczamy to oczywiście reżyserowi, który znany jest ze swojego niekonwencjonalnego poczucia humoru, jaki możemy znaleźć na przykład w świetnym Jojo Rabbit. Kto nie oglądał, koniecznie niech to nadrobi. I ilość gagów zarówno sytuacyjnych, jak i słownych, moim skromnym zdaniem jest ciut, ale to ciut za duża. Nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi mi, by film był poważny jak Ojciec Chrzestny. Po prostu kilka żartów bym pominął. Ale to tak naprawdę moje czepialstwo. Bo jeżeli miałbym mówić ogólnikowo, Thor Love and Thunder jest świetnym filmem oraz komedią, przy której będziemy się naprawdę dobrze bawić. Jeżeli chodzi o kwestię audiowizualną, film nie odstaje od innych produkcji Marvela, czyli nie jest ani super świetnie, ani źle. Filmy M C U od dłuższego czasu niestety cierpią na problem z dość średnimi efektami C G I. Spece od efektów specjalnych zdecydowali się zastąpić miejsce klasycznych green screenów na rzecz ścian z ekranami L E D, na których wyświetlane jest tło już w czasie kręcenia, co pomaga aktorom odnaleźć się na planie oraz ułatwia pracę w postprodukcji. Jeżeli o mnie chodzi, to siedząc w kinie nie zauważyłem żadnej różnicy. No, chyba że chodzi o oświetlenie, które wydawało się ciut bardziej naturalne. Filmy Marvela są również bardzo często bogate w epickie sceny walk. Niestety wiele z nich odbywają się w otoczce mroku, cienia i pyłu. Tak wyszło, że nowy Thor również cierpi na tą przypadłość. A same potyczki są najzwyczajniej w świecie przeciętne. I mało jest tu scen zapadających w pamięć. Co do muzyki, idealnie ona komponuje się z obrazem, zarówno oryginalna ścieżka dźwiękowa, jak i wykorzystane rockowe szlagiery, głównie od Guns N' Roses. Podsumowując, Thor Love and Thunder jest oryginalnym i bardzo dobrym filmem Marvela. Ze świetnym antagonistą, który ma o kilka gagów za dużo. A wy? Co sądzicie o Thor Love and Thunder? Uważacie, że to dobry film, czy raczej przeciętniak na miarę Czarnej Wdowy? Piszcie na dole w komentarzach. Z osobami, które filmu jeszcze nie widziały, w tym momencie się żegnam. I pamiętajcie, jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę i suba z dzwoneczkiem, a my przechodzimy do kilku spoilerów z filmu Thor Love and Thunder.
Na samym początku zacznę od pierwszej sceny w filmie, gdzie poznajemy Gorra, który wraz z córką są ostatnimi ze swojej rasy. Moment, w którym jego córka umiera na rękach Gorra, mnie ruszył naprawdę mocno. I nie chodzi tu o samą grę Christiana Bale'a, a o emocje, które aż biją z ekranu. Samo przedstawienie przemiany bohatera, po tym jak dowiedział się, że gruby, obleśny Bóg jego świata ma za nic tych, którzy robili wszystko, by oddać mu cześć, przedstawione było po mistrzowsku. Bo nie oszukujmy się, nie jeden z nas po tym jakby się dowiedział, że jest zwykłym robactwem dla swojego Boga i nasze modły i starania ma tak naprawdę gdzieś, postąpiłby tak samo. Zwłaszcza po otrzymaniu informacji, że twoje dziecko, które zmarło z wycieńczenia na twoich rękach, zmarło za nic i nie otrzyma po śmierci obiecanego Edenu. Wielkie brawa dla twórców za tak odważne przedstawienie głównego złego, które może dotknąć niejednego radykalnego chrześcijanina, muzułmanina czy Żyda. Kolejną godną pochwały sceną była ta rozgrywająca się w miejscu, w którym spotykamy Zeusa oraz bogów z każdego zakątka wszechświata. Pokazująca nam, że praktycznie wszyscy bogowie mają za nic tych, którzy się do nich modlą, bądź składają im dary w ofierze. Jedyne, o co się martwią, to o samych siebie i żeby nic im nie zabrakło. Także zawód, jaki może nieść ze sobą poznanie idola z dzieciństwa, który okazuje się nikim więcej jak zwykłym tchórzem. Co bardzo dobrze ogrywa Russell Crowe, wcielający się w gromowładnego Zeusa. Samo zakończenie również wybrzmiewa bardzo dobrze, zostawiając Thora w zupełnie nowej roli, w której będzie musiał uczyć się wszystkiego na nowo, zostając opiekunem oraz niejako ojcem przywróconej do życia córki Gorra. Pomijam fakt, że poświęcenie Jane Foster było do przewidzenia od momentu, gdy dowiedzieliśmy się, że za każdym użyciem Mjolnira jej rak się pogłębia. Co do moim zdaniem za dużej ilości żarcików, jednym z tych, co wystąpiły o jeden raz za dużo, był ten związany z zazdrością Stormbreakera. Za pierwszym czy drugim razem naprawdę się uśmiałem, jednak ciągnięcie tego samego żartu było odrobinę męczące. Chociaż fajnym motywem było, że zarówno Mjolnir, jak i Stormbreaker nie są tylko narzędziami służącymi do mordowania niemilców, a posiadają nieznaną nam wcześniej więź z właścicielem. Z mojej strony to by było na tyle. Dzięki za uwagę, cześć!